Ale Numer to podcast o numerologii, która pomaga odkryć i nazwać swoje supermoce. Ja nazywam się Arabella Obaker i jestem numerolożką trochę inną niż wszystkie. Numerologię traktuję jako język metafor, który jest dla mnie narzędziem, a nie wyrocznią. W tym podcaście opowiadam o numerologicznych archetypach, wybieram ciekawe przykłady z życia prawdziwych gwiazd i dzielę się wiedzą. Zapraszam Cię na pasjonującą opowieść o numerologii. Dziś zapraszam na odcinek o numerologicznych dziewiątkach. Docieramy do finałowego odcinka tego cyklu poświęconego głównym wibracjom oraz ich archetypom i wieńczy go archetyp numerologicznej dziewiątki, który mówi nam o dojrzałości duchowej i zrozumieniu, że tak naprawdę w życiu chodzi o prawdziwą miłość, bo to ona otwiera nas na prawdziwe istnienie. Dziewiątka łączy się z taką dojrzałą miłością do innych istot i potrzebą dbania o sprawiedliwość, ochrony albo opieki na takim społecznym poziomie. Dziewiątki mają w sobie dojrzałość, cierpliwość oraz zasoby, aby wykonywać takie zadania, jednocześnie będąc już bardzo uwrażliwione i wrażliwe na bodźce zewnętrzne. To jest wibracja niezwykle charakterystyczna, ale nie da się tej jakości opisać w jednym zdaniu, żeby dobrze ją zrozumieć i poczuć. Postaram się Wam przybliżyć w tym odcinku jak najlepiej tę unikalną, wyjątkową i niezwykle też delikatną, a jednocześnie bardzo mocną jakość numerologicznej dziewiątki. Odcinek numer dziewięć oczywiście musi być poświęcony dziewiątce w numerologii. Jeśli słuchałaś poprzednich odcinków, to znasz ten wstęp. Od razu jeszcze poinformuję, że już w kolejnym dziesiątym odcinku będę opowiadać o portrecie numerologicznym, o tym, z czego się składa, jak można to rozumieć, szerzej o numerologii. A dzisiaj się skupiam oczywiście na numerologicznych dziewiątkach i osoby zainteresowane też innych wibracji, większej ilości informacji zawsze zapraszam na moją stronę internetową arabella obaker kropka com, arabella przez dwa l, obaker kropka com. I też, jeśli jeszcze nie znasz swojej liczby głównej, y, numerologicznej, to zachęcam Cię, aby zapisać się do mojego newslettera. Ja w prezencie prześlę Ci konkretne, proste instrukcje, jak obliczyć taką liczbę z daty urodzenia swojej albo też innych bliskich Ci osób i słuchać tych odcinków o konkretnych wibracjach już tak konkretnie pod siebie i czerpać z nich jak najwięcej.
Tyle tytułem wstępu, a już teraz skupiam się na numerologicznej dziewiątce, o której w numerologii czasem mówi się, że jest to taka zmęczona wibracja, no bo można powiedzieć, że dziewiątki już przeszły całą tę drogę, dużo widziały, wiedzą, czują. Wiem, że będę się poruszać i poruszam się po takim poziomie ogólności, dużej metafory, ale dziewiątkę, żeby złapać i zrozumieć, yy, potrzebujemy tych różnych poziomów, mam wrażenie. I często też dziewiątki, których portrety ja widziałam, na początku <laughs> właśnie jak zaczynałam im opowiadać w taki sposób, to patrzyły na mnie z takim lekkim niezrozumieniem, bo chciały bardziej ludzkich, osobistych konkretów na swój temat. No bo o ile wątek związany z służbą innych, taką szlachetnością, uwrażliwieniem się zgadza, to oczywiście dziewiątki też są tylko ludźmi i mają swoje bardzo osobiste cechy, swoje osobiste potrzeby i oczywiście je w jakiś sposób wyrażają. Bardzo dużo zawsze zależy od innych liczb w portrecie numerologicznym. Jednak muszę jasno podkreślić, że numerologiczna dziewiątka jest i będzie bardzo często i mocno o wrażliwości. Jeśli miałaby być jakaś jedna jakość łączona z danym archetypem, to ja bym wybrała tutaj wrażliwość, takie głębokie uwrażliwienie też na innych, na sztukę, na piękno, a jednocześnie ta druga strona wrażliwości, czyli ogromna wrażliwość danej dziewiątki na to, co zewnętrzne, na to, co na nią wpływa. Teraz już przyjrzyjmy się bliżej tej numerologicznej dziewiątce i zaczniemy oczywiście od potencjałów i mocnych stron. I to, co jest ogromnym zasobem numerologicznej dziewiątki, to jest jej ogromna intuicja, która jest wręcz połączona z taką naturalną lekkością do przewidywania tego, co może się zdarzyć. Można powiedzieć, że dla dziewiątek naturalne jest takie czytanie, czucie innych osób. Bardzo w skrajnych przypadkach może występować nawet zdolność do jasnowidzenia, do przewidywania przyszłości. Ja już o tej jakości mówiłam w odcinku o numerologicznych siódemkach, bo ona ma podobną tę jakość, jednak dziewiątka jest jeszcze wyżej w tym wszystkim. Ona jest na takim wyższym, można powiedzieć, jaśniejszym poziomie i ta jakość, ta intuicja, to czytanie ludzi jest dla niej jeszcze bardziej naturalne. Wrażliwość i głęboka intuicyjność będą sprawiały, że dziewiątki naturalnie bardzo potrafią zatapiać się w świecie duchowym i rozwijać na tym polu i łączyć z czymś nienamacalnym. Można powiedzieć, że dziewiątki to najbardziej duchowe wibracje. I ta duchowość może się przejawiać na, w bardzo różny sposób, nie tylko religijny. Także warto, aby traktować tę jakość naprawdę szerzej i z większą otwartością, nie tylko od strony religijnej. Ale oczywiście już tak bardziej ludzko, bardziej przyziemnie możemy powiedzieć o dziewiątkach, że często też cechuje je taka szlachetność, altruizm. One są naprawdę przepełnione poświęceniem dla innych, dla spraw innych i są po prostu bardzo wyczulone na potrzeby innych, na cudzy ból, na ludzką krzywdę. To jest taka wibracja, która naprawdę wyczuwa naturalnie potrzeby innych i potrafi wykazywać się takim autentycznym, szczerym, głębokim współczuciem i współodczuwaniem. Dziewiątki są też bardzo inteligentne i mają przebogatą wyobraźnię, więc są bardzo kreatywne i pomysłowe. I ta wyobraźnia też jest bardzo mocną cechą charakterystyczną dziewiątek. One są też elokwentne, więc mogą być świetne w opowiadaniu, w przemowach, w ripostach. Mocne numerologiczne dziewiątki raczej też będą kierowały się emocjami i intuicją niż takimi twardymi, analitycznymi danymi. Oczywiście jeśli nie ma innych wibracji w portrecie numerologicznym, które by wpływały na tę jakość w jakimś mocnym stopniu. I dzięki połączeniu tej wyobraźni, inteligencji, one potrafią znaleźć rozwiązanie nawet tam, gdzie wiele osób już dawno się poddało. Mają też ogromny dar obserwacji, z taką uwagą, uważnością, chłoną z otoczenia wszelkie niuanse, detale, wychwytują różne subtelności, także w zachowaniu innych osób. I są to też osoby zazwyczaj bardzo aktywne, energetyczne, energiczne, mają ogromny entuzjazm w sobie, kipią energią wręcz, więc cenią sobie też doskonałość, perfekcję, wykonują coś bardzo sumiennie i wymagają od siebie i od innych oddania i wysiłku w stopniu maksymalnym i jakby uwagi, wyczulenia na wszelkie detale i niuanse, które są dla nich tak w naturalny sposób wychwytywane i które są dla nich ważne. Czyli widzimy, odsłania nam się ta oblicze numerologicznej dziewiątki. Jest i wrażliwość, jest i intuicja, jest i uduchowienie. Są takie, można powiedzieć, eteryczne, delikatne jakości. Jest ta troska o innych, wyczulenie, jest ta uwaga do te- detalu, ale jest tutaj też ogromna energia, entuzjazm. Są takie pozytywne bardzo emocje, w takim oczywiście bardzo pozytywnym też wyrażaniu się tej wibracji. Więc to jest dla mnie połączenie delikatności z taką naprawdę dużą też energią i mocą. To nie jest taka, wiecie, delikatność w stu procentach. To jest naprawdę bardzo ciekawa wibracja.
Dla numerologicznych dziewiątek bardzo też naturalne jest to, że one chętnie pomagają osobom pokrzywdzonym. Są odważne, są szlachetne i w swoim działaniu kierują się taką, można powiedzieć, uniwersalną miłością. To jest wibracja, która ma naturalne skłonności do filantropii czy obrony praw człowieka. W pozytywnej realizacji tego aspektu, tej numerologicznej dziewiątki, one są otoczone i otaczają też innych taką aurą, w której te osoby czują, że rosną, rozkwitają, realizują się. Czyli dziewiątka w naturalny sposób widzi innych i inni to bardzo dobrze czują i czują się w otoczeniu dziewiątki właśnie zauważeni, ważni i chcą rosnąć. Są to też osoby, które są zazwyczaj miłe, łagodne, przy których inni właśnie dobrze się czują. Dziewiątki naturalnie budzą zaufanie, a w tym wszystkim są raczej dyskretne i subtelne. I co jest też charakterystyczne dla tej wibracji, to taka naturalna i silna potrzeba całkowitej wolności w działaniu i myśleniu. Czyli znowu mamy taki archetyp niby delikatny, niby skupiony na innych, ale mamy tutaj naprawdę bardzo, bardzo silną potrzebę całkowitej wolności. To jest ekstremalnie ważne przy dziewiątkach i to się w nich bardzo mocno wyraża. One są bardzo niezależne, są dumne, absolutnie nie akceptują przymusu czy bycia związanymi w jakiś sposób z zewnątrz. I co jest też bardzo charakterystyczne dla dziewiątki, to to, że one w środowiskach zamkniętych, umysłowo zamkniętych, bardzo konserwatywnych, czy też takich zamykających, duszących, zabierających wolność, one dosłownie usychają, marnują się, a rozkwitają w środowiskach czy przestrzeniach otwartych. To jest bardzo ważne dla numerologicznych dziewiątek. One potrzebują w swoim życiu jak powietrza swobody w działaniu. Również dziewiątki kochają podróże do miejsc nowych, innych, niezwykłych. W taki sposób też zasilają swoją bogatą wyobraźnię i tak ukierunkowują swoją naturalną energię. Dziewiątki też kochają ład, porządek, harmonię i piękno. I często kierują się ideałami, walczą o sprawiedliwość na świecie. Także z zewnątrz numerologiczne dziewiątki często wydają się być wesołe, entuzjastyczne, towarzyskie, komunikatywne, ale co ważne, to może być pewien pozór, bo one same wewnątrz mogą czuć się samotne i ich związki z ludźmi bywają często nietrwałe i powierzchowne.
Bo z drugiej strony numerologiczne dziewiątki są osobami, które zachowują pewien wrodzony dystans, taką rezerwą. Do tego jeszcze dochodzi to ogromne poczucie niezależności, więc bardzo trudno im nawiązywać głębokie przyjaźnie. Jest w tych dziewiątkach pewna sprzeczność, znowu, i to też jest bardzo charakterystyczne dla dziewiątek. Z jednej strony jest ta ogromna głębia współodczuwania, empatia do innych, a z drugiej ten pewien dystans, który jest naturalny dla nich i naturalnie występuje pomiędzy nimi a innymi. I często numerologiczne dziewiątki sprawiają trochę wrażenie, jakby duchem były gdzieś inne. Nikt nie ma dostępu do ich wnętrza tak ostatecznie. Numerologiczne dziewiątki mają też taki głód wiedzy, potrafią coś zgłębiać, aby potem to nagle porzucić. Jest to bardzo duchowa wibracja, ale jeśli chodzi o podejście do religii, to bywa ono często niestandardowe u numerologicznych dziewiątek, bo one raczej nie szukają takich skostniałych miejsc z zasadami, kościołów, którymi musiałyby się poddać. To są raczej urodzeni rewolucjoniści, będą walczyć z utartymi normami społecznymi na rzecz czegoś nowego, nowego porządku, sprawiedliwości społecznej i z takim ogromnym oddaniem też potrafią walczyć o sprawy, które wydają im się ważne i słuszne. No i też numerologiczne dziewiątki przy całym tym takim swoim duchowym potencjale mogą też wyrażać się jako mistycy, jako filozofowie. Ale tak jak powiedziałam, warto wziąć pod uwagę te bardzo, bardzo różne aspekty, o których mówiłam, które niewątpliwie są bardzo charakterystyczne i w takiej pozytywnej realizacji one są ogromnym potencjałem numerologicznych dziewiątek. Naprawdę warto pamiętać o tym, że to jest taka szeroka wibracja nieoczywista. To jest taki archetyp, który nie daje nam jakiejś takiej jednej płaskiej ścieżki poznania, zrozumienia go. Nie można upraszczać numerologicznych dziewiątek. Zresztą one tak naprawdę nie dadzą się też wsadzić w jakiekolwiek ciasne ramy, nawet na pewno w interpretacjach. Moim zdaniem też numerologiczne dziewiątki można opisywać oczywiście, ja to próbuję robić, lepiej lub gorzej myślę tutaj, ale mam pewien niedosyt, ponieważ mam taką świadomość, że dziewiątkę po prostu trzeba poczuć. Będę za chwilę opowiadać też o tych przykładach numerologicznych dziewiątek, może gdzieś tam Dotkniemy trochę tej jakości, ale warto się przyglądać też już konkretnie w naszym otoczeniu. Być może ty też jesteś dziewiątką i gdzieś czujesz i wiesz, o czym mówię, a może masz w otoczeniu jakieś bliskie osoby z numerologiczną dziewiątką. Ja mam taką osobę, bardzo bliską mi i naprawdę no, jest to bardzo unikalna jakość. Jakie są słabe strony i cienie tej wibracji? Tutaj też warto przyjrzeć się temu z otwartą głową. Dziewiątki w negatywnym aspekcie mogą mieć naprawdę skłonność do dominacji i do takiego bezwiednego przejmowania kontroli nad bliskimi. Co oczywiście nie każdej wibracji będzie odpowiadało. No sama dziewiątka nie chciałaby być pod kontrolą. Jednocześnie dziewiątka, wyczuwając innych, no będzie też naturalnie czuła potrzeby innych i podświadomie może nawet przejmować tą inicjatywę i chcieć się zaopiekować innymi w taki sposób narzucający się. Dziewiątki też mogą być bardzo gwałtowne w zachowaniu, wyolbrzymiać małe rzeczy i dramatyzować. No ich emocjonalność w takim negatywnym aspekcie, czy w tym cieniu jest napla- naprawdę ogromnym polem do pracy, bo dziewiątki potrzebują zadbać o to, aby ich emocjonalność im służyła, a nie było kulą u nogi i aby właśnie nie przejawiała się w tym ogromnym dramatyzowaniu. One też miewają skłonność do odrealnienia, do wpadania w taki brak poczucia rzeczywistości, choć jeśli im się to pokaże jako jakąś taką cechę czy cień, nie będą chciały się do tego przyznać. Dziewiątki nie <laughs> lubią się też, trochę się śmieję, bo znam taką dziewiątkę, ale one nie zawsze lubią się konfrontować tak twarzą w twarz ze swoimi cieniami. I potrafią też wpadać w tak zwany Don Quixotyzm, czyli taką walkę z wiatrakami w imię ideałów, której nie da się wygrać, czyli nadmierny idealizm. Mogą też być niezrozumiałe, dziwne, ekstrawaganckie, no bo zawsze kierują się własnymi normami postępowania, które często mogą być bardzo niejasne dla otoczenia. Samej dziewiątce być może nie będzie to jakoś przeszkadzać, zwłaszcza jeśli wejdzie też w ten cień odrealnienia, czyli życia we własnym świecie. Niemniej jednak tutaj w tym negatywnym aspekcie to jest naprawdę duży cień, bo one mogą się wydawać no, odjechane, bardzo dziwne i bardzo niezrozumiałe. To jest wibracja na pewno, która nie czuje się dobrze i nie będzie zrozumiana przez mniej rozwinięte osoby o takim prostym, prostackim poziomie czy rozwoju intelektualnego, czy emocjonalnego. Dziewiątki też muszą naprawdę uważać, aby nie być wykorzystywane jako idealiści w celach odmiennych przez kogoś wyrachowanego, kto mógłby manipulować tą ich idealistyczną częścią i właśnie wykorzystywać, żeby robiły coś pod płaszczykiem idealizmu, coś szkodliwego tak naprawdę. Także dziewiątki mają też to swoje impulsywne, kłótliwe oblicze, które no naprawdę potrafi pokazać takie wyrażanie emocji bardzo duże, ekstremalne, w których one nie przejmują się już konsekwencjami, więc potrafią też mieć bardzo ostry język, cięte riposty. Na zewnątrz mogą wydawać się eleganckie, spokojne, harmonijne, ale jednocześnie w tym samym momencie wewnątrz może panować duża nerwowość, jeszcze podbijana taką naturalną wrażliwością, czyli tutaj to rozedrganie, ta sprzeczność, która jest no, bardzo tożsama dziewiątce, może wpływać bardzo negatywnie na jej takie samopoczucie wewnętrzne. I swoje prawdziwe emocje dziewiątki raczej będą odsłaniać przed bliskimi osobami, więc ważne jest, aby takie osoby naprawdę były w ich otoczeniu. Taki bardzo negatywny aspekt skrajny tej wibracji będzie cechowało kapryśność, egoizm, nadwrażliwość, gwałtowność, żądaniowość, nawet pewien rodzaj agresji i taka wyniosłość, skłonność do wyolbrzymiania cudzych błędów, a nie dostrzeganie swoich. I też dziewiątki w takim negatywnym cieniu swoim naprawdę mogą być też dość fatalistyczne, neurotyczne, nieufne i obwiniać los i innych za własne nieszczęścia. Czyli mamy tutaj tą negatywną wersję tego dziewiątkowego archetypu. Jednak podsumowując, naprawdę warto pamiętać i skupić się na tym, że dziewiątki przede wszystkim marzą i walczą o lepszy i szczęśliwszy świat. Realizuje się w pełni ten potencjał poprzez jakąś formę służby innym, bo dziewiątka wie i głęboko jest o tym przekonana, że w ten sposób wzbogaca także samą siebie i rozwija się dzięki temu duchowo. I jest to wibracja piękna, taka wieńcząca już, pełna miłości i w pozytywnym aspekcie takiej mocnej delikatności. Dziewiątki świecą ciepłym, eleganckim światłem i w ten sposób ogrzewają innych oraz świat, w którym się realizują. Jednak potrzebują uważać na swoją wrażliwość i dbać o siebie, aby być w stanie unieść to swoje szlachetne cele i nie popaść w rozdrażnienie i ucieczkę od tego świata. A teraz jeszcze pokażę Wam trzy bardzo różne oblicza dziewiątek. Na pewno niepełna opowieść. W każdym odcinku mówię, że to są tylko ilustracje dla Was, jakieś tropy do podjęcia. Też to są liczby główne, więc warto pamiętać, że tam na pewno w Ujawniają się też cechy z innych liczb w tym portrecie numerologicznym danej osoby. Niewątpliwie będę nagrywać odcinki o różnych osobach, więc już będę się wgłębiać, ale warto zobaczyć sobie, każda z tych osób ma liczbę główną dziewiątkę i myślę, że w jakiś sposób te dziewiątkowe jakości pokazuje i oddaje, a tak jak mówiłam, wybrałam przykłady, no, które są bardzo różne. I pierwszą osobą jest pisarka Virginia Woolf. Ona ma tam też mocną siódemkę, jedynki, więc na pewno to też mocno grało, ale jej liczba główna to właśnie dziewiątka. Wrażliwość, taki też rewolucjonizm w niej, przecież Virginia Woolf w swojej też pracy pisarskiej była nowatorska, też poprzez formę, ale też w treściach swoich, w takich bardzo feministycznych. Na pewno ciekawe oblicze i ciekawa twarz, też no przeogromna wyobraźnia oczywiście tej numerologicznej dziewiątki. Inna osoba, teraz będzie oczywiście no moja ulubiona część, czyli ostatnia osoba, która nam została z rodziny Kardashian, Kardashian Jenner. I mamy tutaj matronkę, mamadżerkę, założycielkę rodu, można powiedzieć, czyli Kris Jenner. Co ciekawe, właśnie Kris Jenner reprezentuje dziewiątkę. Ona ma też dwójki mocne, piątkę, ale ta dziewiątka się odbija i gdybyśmy przyjrzeli jej się, jest w niej taka ogromna emocjonalność. Ona też często właśnie się wzrusza, płacze. Ja myślę, że to jest takie mocno dziewiątkowe. Warto by jej się przyjrzeć. Wiadomo, nie znamy całego jej oblicza oczywiście, bo znamy jakąś tam opowieść o niej, którą ona kreuje na pewno, ale warto by się przyjrzeć jej poprzez ten pryzmat opowieści o dziewiątce i wyciągnąć i wyłowić to, co w niej dziewiątkowe. I trzecia ilustracja tej dziewiątki, nieoczywista myślę, to będzie Kamila, żona króla Karola trzeciego już teraz, ta druga żona, też dziewiątka w liczbie głównej. Do przyjrzenia się na pewno, do zastanowienia, nie jedyne dziewiątki, bo dziewiątek jest dużo i warto się przyglądać. To jest też ta jakość, która zaczyna się coraz bardziej pojawiać, bo ona jest trochę taka tożsama każdym czasom zmian, ale na pewno warto przyjrzeć się tej dziewiątce zawsze z różnych stron, bo tak jak mówiłam, jest to jakoś nieoczywista. I na koniec trzy aspekty do pracy z tym archetypem, nad którymi moim zdaniem naprawdę warto popracować. Pierwszy to taka praca nad własnymi wadami. Bardzo szczere przyjrzenie się, gdzie one są, jak można je zdefiniować, też bez, bez wchodzenia w perfekcjonizm, ale w taką konstruktywną szczerość. I jak można nad nimi cierpliwie popracować, aby rozwijać się, uszlachetniać i rozkwitać jeszcze bardziej.
Drugi temat to kontakt z tym, co duchowe i niematerialne. Czy ty jako dziewiątka masz taki kontakt i w jaki sposób go realizujesz? To można realizować na bardzo wiele różnych sposobów. Czego ci brakuje? Jak realizujesz ten swój kontakt z tym, co duchowe, co niematerialne? I trzecie pytanie oczywiście o twoją intuicję, czy jej ufasz, czy ją rozwijasz i czy ją zasilasz, a jeśli tak, to w jaki sposób, bo to jest jedna z kluczowych jakości. To wszystko w dzisiejszym odcinku, a już dziś zapraszam Cię na kolejne odcinki podcastu. Bardzo serdecznie zachęcam do subskrybowania kanału. Jeśli ten odcinek Ci się spodobał, to może podzielisz się nim z kimś, kogo znasz, kto wiesz, że byłby zainteresowany, albo zostawisz choć parę gwiazdek recenzji. To dla mnie jest bardzo cenna waluta, którą możesz podziękować za ten czas i energię, którą spędziłam przygotowując ten odcinek. A jeśli masz ochotę na więcej, to jak zawsze odsyłam Cię na moją stronę internetową arabella obaker kropka com. Arabella przez dwa L obaker kropka com. I może masz ochotę zrobić sobie prezent w postaci personalizowanego portretu numerologicznego. Zajrzyj koniecznie na stronie, znajdziesz aktualną ofertę. Ja wykonuję takie portrety numerologiczne. Sprawdź proszę, jakie są najbliższe terminy i w jakiej formie teraz są one dostępne. I na koniec oczywiście chciałabym jeszcze dać Ci znać, że numerologia to jest piękne narzędzie, wspaniałe opowieści, ale ma też swoje ograniczenia, dlatego zawsze proszę weź z moich opowieści to, co najlepsze, to, co pasuje do Ciebie, do Twojego życia i jednocześnie zawsze przede wszystkim ufaj sobie, sprawdzaj, jak to naprawdę jest u Ciebie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.